Nieposłuszny Jonasz. Prorok Elizeusz już nie żył. Umarł w spokoju, a jego dusza odpoczywała teraz w niebiańskim Bożym mieszkaniu. Bóg nie przestał kochać narodu izraelskiego i posyłał do niego swoich proroków, którzy przypominali Izraelowi o jego wielkiej, przebaczającej miłości oraz o jego ratunku dla każdego człowieka. Za czasów króla Jeroboama drugiego, syna Joasza, żył prorok Jonasz. Był on dobrym sługą Boga. Pewnego razu Pan Bóg powierzył mu bardzo trudne zadanie, którego prorok się przestraszył. Jonasz miał mianowicie udać się do bezbożnego miasta Niniwy i nawoływać jego złych i zdemoralizowanych mieszkańców do pokuty. To miasto zginie, jeśli ludzie nie zwrócą się do Boga. Taka podróż była bardzo niebezpieczna, jako że mieszkańcy Niniwy byli dawnymi wrogami Izraelitów. Jonasz wiedział, że Pan Bóg bardzo się na nich gniewa z powodu ich grzechów. Prorokowi przyjdzie mówić nieprzyjemne słowa napomnienia, a za to ci ludzie mogą go zabić. Strach wypełnił serce proroka, dlatego zdecydował się na ucieczkę. Udał się dokładnie w przeciwnym kierunku, nad morze, pragnąc odpłynąć do wielkiego miasta Tarszysz, żeby jak najdalej ukryć się przed Bożym nakazem. Znalazł statek, który wkrótce miał wypłynąć w morze i uprosił kapitana, by wpuścił go na pokład, płacąc mu za to sowicie. Zadowolony i szczęśliwy Jonasz zszedł pod pokład, położył się i spokojnie zasnął.
Pan Bóg ze smutkiem patrzył na pewnego siebie i beztroskiego proroka, który nie wypełniał jego polecenia. Wkrótce Pan zesłał na morze wielki sztorm. Statkiem rzucało jak łubinką orzecha. Wielkie fale z hukiem rozbijały się o burtę, a woda zalewała pokład. Kapitan i marynarze bardzo się przestraszyli, dlatego że pływali już wiele lat, a takiego sztormu jeszcze nie przeżyli. Na pokładzie było coraz więcej wody, której nie nadążali wylewać. A Jonasz spokojnie spał. Nawet najgorszy sztorm był dla niego niczym w porównaniu z zadaniem, które otrzymał od Boga. Był gotów wszystko przeżyć, byle tylko nie iść do Niniwy. Prorok zapomniał o tym, że jego miejsce jest pośród bezbożnych ludzi, a nie w przytulnej kajucie. Jednak minie jeszcze trochę czasu, zanim Pan Bóg przypomni Jonaszowi, czyim jest prorokiem i komu powinien służyć. Na podstawie drugiej Księgi Królewskiej, rozdział czternasty, wersety od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego oraz Księga Jonasza, rozdział pierwszy, wersety od pierwszego do piątego. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.